Witam serdecznie, Pasieka u Zbyszka. Drodzy, chciałem wam coś powiedzieć na temat pewnych poglądów, którzy, które wyrażają niektórzy ludzie. Ostatnio czytałem taki komentarz do swojego filmu, który podważał pewne metody, które robię. Bo ten człowiek się pytał, który ze znanych autorów, profesorów o czymś takim mówi, albo gdzie to pisze, jakie badania naukowe. Drodzy, są pewne sprawy, o których naukowcy nie piszą, nie mówią, bo się tym nie interesują. Proste. Dlatego trudno jest się odnieść do tego, ale wam powiem, na wschodzie, tam dalej, za Polską, pszczelarze wiele praktyk, metod, nawet leczenia opracowali, nie bazując na żadnych naukowych opracowaniach. Te nasze opracowania, te książki to są super. Ja jestem za, nie mówię teraz pod tym kątem. I chwała tym autorom, bo można mieć bazę do pewnego wyjścia, do pszczelarzenia. Ale mi chodzi teraz o takie inne metody, które są też stosowane przez, przez pszczelarzy, a nie są opisane nigdzie. I tam właśnie na wschodzie dużo takich opracowań przez pszczelarzy, amatorów, ale też i zawodowych pszczelarzy powstało i się przyjęły i niekiedy też są u nas stosowane i wielu też pszczelarzy w Polsce, praktyków je wy-, no, przetestowało. Dlaczego o tym mówię? No bo choćby nawet jakiś e, poważany w, śle-, w świecie nauki jakiś e, autor różnych książek podważał je, to nie zawsze muszę się z nim zgadzać, rozumiecie? No bo to jest jego zdanie, a moje może być inne. Na przykład tacy naukowcy, nie wszyscy owszem, oczywiście, wierzą w ewolucję, że człowiek powstał między innymi z małpy. Czy ja mam się z takim człowiekiem zgadzać? Dla mnie to jest kompletna bzdura. Bzdura, tak. Ludzie wykształceni takie bzdury opowiadają.